Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LilianneSolis, a my lecimy dalej z tłumaczeniem fabułki z aktualizacji 1.5. Co ty robisz? Przestań. Uspokój się po prostu, lisico. Jesteśmy w ogrodzie tajnym, mistycznym i tak dalej i lecimy z kolejnym duchem, kolejną osobą, która będzie miała do czynienia z duchem. Lecimy i w tym odcinku będziemy pomagali Yanqingowi, cokolwiek on będzie od nas potrzebował. Zobaczymy. Ale dzisiaj zajmiemy się tą sprawą. Czy to jest coś, co Ogonek mógłby zrobić?
Tail or no tail, it's definitely the work of a Heliobus.
Ogonek czy nie ogonek, to na pewno robota Heliobusa.
Let's hurry up and get to the scene.
Pospieszmy się i idźmy na miejsce.
There'll be trouble.
Jeśli się spóźnimy, to będą potem kłopoty. Chodźmy.
Be careful, everyone.
Uważajcie wszyscy, to brzmi jak bardzo agresywny Heliobus.
This sounds like a very aggressive Heliobus.
Calm down.
Hej, uspokój się!
I just learned a new technique.
Właśnie poznałem nową technikę.
I'll use it to end your life.
Użyję jej, żeby zakończyć twoje życie. Co jest nie tak z nim? Osoby nieupoważnione powinny zachować dystans.
Unauthorized personnel should keep their distance. It's dangerous here.
Tu jest niebezpiecznie. Tak naprawdę nie jesteśmy tak naprawdę nieupoważnione, prawda, pani sędzio?
Actually, we're not really unauthorized, are we, Judge?
Is that Sushang?
Czy to Sushang i sędzia?
And a judge?
Dlaczego Ten Lord's Commission tutaj jest?
Why are the Ten Lords Commission here?
It's a very long story, so let's deal with the problem at hand first.
To bardzo długa historia, więc najpierw zajmiemy się sednem sprawy.
Mr. Cloud Knight, sir, the Ten Lords Commission will handle this.
Panie Cloud Knight, komisja Ten Lord's Commission się tym zajmie.
Thank you for your cooperation.
Dziękuję za współpracę.
Understood.
Rozumiem. Proszę, zmiłujcie się nad nim.
Please, take mercy on him.
Nie martw się, tego typu rzeczy to nasza specjalność.
Don't worry, this sort of thing is our specialty.
Po walce pokonujesz szalonego rycerza.
Judge Huohuo, is he all right?
Sędzio Huohuo, czy wszystko z nim w porządku?
His life isn't in danger, but his hands and feet are spasming, and his speech is incoherent.
Jemu życiu nic nie zagraża, ale ręce i nogi mają spazmatyczne ruchy, a mowa jest dość bełkotliwa.
I think he's experiencing a delusion that he can't snap out of.
Myślę, że ma urojenia, z których nie może się otrząsnąć.
I feel like I've been drained of my strength.
Czuję, jakbym został pozbawiony sił.
Mr. Cloud Knight, sir, are you okay?
Panie Cloud Knight, czy wszystko w porządku? Czy może mi pan odpowiedzieć na kilka pytań?
Can you answer a few questions for me?
Czy pamięta pan, co się tutaj przydarzyło?
Do you remember what happened?
I think so.
Ja myślę, że tak. Daj mi chwilę pomyśleć.
Let me think for a moment.
Otrzymałem dzisiaj raport o pladze obrzydliwości tutaj, w komisji alchemicznej.
I received a report today about an infestation of abominations here at the Alchemy Commission.
Kapitan wysłał mnie, żebym to oczyścił. To, co się potem wydarzyło, było jak sen. Nie potrafię tego wytłumaczyć.
The captain sent me to clear it out. My weapon suddenly started talking to me.
Moja broń nagle zaczęła do mnie mówić. Nauczyła mnie technik walki, jakich ruchów unikać, jakich użyć, jakie pozycje przyjąć, aby zachować równowagę.
It taught me fighting techniques, which moves to avoid, which moves to use, which stances to adopt to retain balance.
A potem kazała mi się zrelaksować i pozwolić jej przyjąć kontrolę nad wrogiem.
That sounds just like a Heliobus.
To brzmi jak Heliobus.
I followed its instructions.
Postąpiłem zgodnie z jego instrukcjami. Ku mojemu zaskoczeniu poczułem, że moje umiejętności bojowe znacznie się poprawiły.
To my surprise, it felt like my combat skills had greatly improved.
Mimo to powiedział mi, że jestem niekompetentny, jak kawałek spróchniałego drewna.
Still, it told me I was incompetent, like a piece of rotten wood.
Chciał znaleźć nowego ucznia, który poprowadzi tę sztukę dalej.
It was only then that I realized there was a sword-wielding child beside me, staring
Dopiero wtedy zdałem sobie sprawę, że obok mnie stoi dziecko z mieczem w ręku, patrzące prosto na mnie.
Right at me.
Dziecko?
Lots of children grow up learning to use a sword on the Luofu, for a child to be walking around with one.
Wiele dzieci dorasta, ucząc się posługiwania mieczem na Luofu, ale żeby dziecko z nim chodziło?
I sure hope we're not thinking of the same person.
Mam nadzieję, że nie myślimy o tej samej osobie.
I realized the boy was the general's retainer, Yanqing.
Zrozumiałem, że chłopakiem był ten sługa generała, Yanqing.
<sighs> I knew it.
Och, wiedziałam.
When I heard my sword say the name, I was in disbelief.
Kiedy usłyszałem, jak mój miecz wymawia to imię, nie mogłem uwierzyć. A potem z jakiegoś powodu po prostu zaatakowałem Yanqinga.
And then, for some reason, I just attacked Yanqing.
Czy wszystko z nim w porządku?
Are you all right?
Wszystko w porządku?
You should be asking Cloud Knight.
Powinieneś zapytać Cloud Knight.
What happened next was even more outlandish.
To, co wydarzyło się później, było jeszcze bardziej dziwaczne.
Yanqing looked like he was talking with a sword in his hand.
Yanqing wyglądał, jakby rozmawiał z mieczem w dłoni.
He turned around and left without looking back.
Odwrócił się i odszedł, nie oglądając się za siebie. A moja broń?
And my weapon? My weapon never spoke again.
Moja broń już nigdy nie przemówiła.
Not good.
Niedobrze.
I'll take care of the Cloud Knight.
Zajmę się tym rycerzem. Wy ruszajcie za Yanqingiem.
You go after Yanqing.
Obok lata niebieski miecz. Po wykryciu twojej obecności zbliża się i zaczyna latać wokół ciebie w kółko. To jest miecz Yanqinga. Sorry, nie ten przycisk. To jest miecz Yanqinga, bo trochę wygląda jak pół Blade'a, pół nie wiem kogo. Wygląda na to, że nas woła.
I heard that Yanqing's sword is a famous weapon crafted by the Artisanship Commission.
Słyszałam, że miecz Yanqinga to słynna broń wykuta przez komisję rzemieślniczą. Rezonuje ze swoim mistrzem.
It resonates with its master, reacting to his movements in battle like it.
Reaguje na jego ruchy w bitwie, jakby miał własny rozum.
He must have encountered some kind of danger, and his sword flew away to find someone.
Musiało spotkać go jakieś niebezpieczeństwo. I jego miecz poleciał w poszukiwaniu kogoś, komu mógłby pomóc, prawda?
Danger!
Niebezpieczeństwo? Panu Sushang, proszę mnie tak nie straszyć.
Sushang, don't scare me like that.
Jakie zło byłoby na tyle potężne, by zagrozić Yanqingowi?
What kind of evil would be strong enough to pose a threat to Yanqing? I'm not sure, but Heliobi are strange creatures.
Nie jestem pewna, ale Heliobai to dziwne stworzenia. Nawet najostrzejszy miecz ich nie przetnie.
Even the sharpest sword can't cut them.
Uh-oh.
O, właśnie wpadłam na pewien pomysł.
I just had a thought.
If it's not auspicious, you best not say it out loud.
Jeśli coś nie wróży dobrze, lepiej nie mów tego na głos. Sądząc po tym, co powiedział ten rycerz, nie znaczy to, że Yanqing jest w niebezpieczeństwie.
Based on what that Cloud Knight said, it isn't that Yanqing's in danger.
Czy Yanqing stał się niebezpieczeństwem?
Exactly.
Dokładnie.
Follow the sword.
Podążajmy za mieczem.
No matter what, we have to find Yanqing before things get even worse.
Nieważne, co się stanie, musimy znaleźć Yanqinga, zanim sytuacja stanie się jeszcze gorsza. Fale uderzają w bród na skutek wyjącego wiatru i z wielką siłą uderzają w niego. Miecz Yanqinga wisi w powietrzu, wskazując przestrzeń przez Lunarescent Death.
This is the dock of Dragonshare Terrace.
To jest dok! Sądząc po zachowaniu miecza, to tam jest Yanqing.
Judging by the sword's behavior, that's where Yanqing is. Should we really be charging over there?
Czy naprawdę powinniśmy tam iść? Nawet bez Heliobusa Yanqing jest mistrzem miecza wśród mistrzów miecza.
Even without a Heliobus? Yanqing is a swordsmaster among swordsmasters.
Boisz się, Sushang?
Are you scared, Sushang?
Ja też. W porównaniu z innymi Heliobai, z którymi mieliśmy do tej pory do czynienia, ten wydaje się być w stanie wyrządzić poważne kłopoty.
Me too. Compared to the other Heliobi we've dealt with so far, this one seems like it could do some serious damage.
Scared?
Przestraszona?
<laughs> My mother taught me swordplay as soon as I could walk.
Pff, moja mama nauczyła mnie szermierki i jak tylko nauczyłam się chodzić.
I might not be as good as the general's apprentice, but I would never let cowardice dishonor the name of the Cloud Knight or the family sword.
Może nie jestem tak dobra jak uczeń generała, ale nigdy nie pozwoliłabym, by tchórzostwo zhańbiło imię rycerzy i ani rodzinny miecz.
But I am worried.
Ale martwię się, jeśli Heliobus opętał Yanqinga okaże się zbyt silny, obawiam się, że nie będę w stanie zagwarantować bezpieczeństwa wszystkim.
If the Heliobus possessing Yanqing is too strong, I'm afraid I might not be able to guarantee everyone's safety. The General has been supporting our ghost hunting squad from the very beginning.
Generał od samego początku wspierał nasz oddział polujący na duchy.
It's time to return the favor.
Czas się odwdzięczyć.
Even if it wasn't for the General's sake.
Nawet jeśli nie chodzi o dobro generała, jako sędzia nie mogę pozwolić, aby Heliobus zabrał kogoś tak niebezpiecznego jak Yanqing.
Judge can't let a Heliobus take over someone as dangerous as Yanqing. Sushang, Miss Gui, Mr.
Sushang, pan Nogui, Silus, proszę pomóżcie mi go uratować.
Trailblazer, please help me rescue him.
Jezu, to są miecze czy ryby?
What are all these swords doing in Dragon Prayer Terrace?
No chyba miecze. Co robią tutaj te wszystkie miecze?
It must be a Heliobus illusion.
To musi być iluzja Heliobusa.
Shouldn't we ring the harmonic chime and see if we can talk to Yanqing inside the illusion?
Czy nie powinniśmy zadzwonić w ten harmoniczny dzwonek i sprawdzić, czy uda nam się porozmawiać z Yanqingiem wewnątrz iluzji?
Illusion?
Iluzja?
<laughs> Since each of you can see it, wouldn't that mean you've fallen into the illusion as well?
Skoro każdy z was może to zobaczyć, czy to nie oznacza, że i wy poddaliście się iluzji? Nie martwcie się.
<laughs> Don't be alarmed.
Dla mnie te miecze to cenny arsenał.
To me, this sword formation is a precious arsenal.
Kiedy na niego spojrzę, przed moimi oczami tańczy 1000 pojedynków na miecze.
When I gaze upon any one, 1,000 sword fights dance before my eyes.
Sztuka szermierki znacznie przewyższa wszystko, czego się nauczyłem.
The swordplay far and better yet, they welcome those who wish to pursue higher realms with open arms.
A co lepsze z otwartymi ramionami witających tych, którzy pragną osiągnąć wyższe sfery. Generał wysłał nas, żebyśmy ci pomogli.
The General?
Generał!
You lie!
Kłamiesz!
I've already finished my assignment at the Alchemy Commission.
Skończyłem już zadanie w komisji alchemicznej. Nie mam dalszych rozkazów.
I have no further order. This is my own time.
To mój własny czas.
I came here to learn from Master Apyra.
Przybyłem tu, żeby uczyć się od mistrza Apary.
To learn...
Uczyć się od tych mieczy.
Apyra?
Apyra? Ten Heliobus ma na imię Apyra?
Heliobus's name is Apyra? Correct.
Zgadza się.
Master Apyra promised to show me the flaws in my swordplay and how to take it to the next level.
Mistrz Apyra obiecał mi pokazać wady mojej szermierki i jak przenieść ją na wyższy poziom. Dlatego zabrałem ich na ten taras, gdzie poniosłem najpoważniejszą porażkę.
That's why I brought them to Dragon Prayer Terrace, where I suffered my most serious.
Young one, with me, everything will be different, whether it be Imbibitor Lunae, Stellaron Hunters, or that woman.
Młodzieńcze, ze mną wszystko będzie inaczej. Czy to będzie Imbibitor Lunae, Stellaron Hunters, czy ta kobieta, twoje osiągnięcia ich przewyższą.
Your accomplishments will exceed.
Będziesz niezrównany, bez ograniczeń.
You will be matchless, without limit.
Damn! Jezu, ej, ale w ogóle ogólnie jak myślę o Yanqingu, to jest mi go strasznie zawsze szkoda, w każdym questie praktycznie. Bo realnie do aktualizacji z Wardens tak naprawdę Yanqing dostawał zawsze wpiernicz od każdego. Bo od Imbibitor Lunae dostał wpiernicz, od Stellaron Hunterów dostał i od Jingliu też dostał, więc jakby realnie on zawsze dostawał wpierdziel i dopiero potem na Wardens się trochę poprawił i został bohaterem. No ale w tych pierwszych wersjach no to trochę nie dziwię się, że chłopiec chciał się podszkolić, nie?
Matchless without limits.
Niezrównany bez ograniczeń. Przybyliście w samą porę.
You're just in time. The swords have taught me something already.
Miecze już mnie czegoś nauczyły. Chciałem zobaczyć, jak rozwinęły się moje umiejętności.
I'd like to see how sharp my skills have.
Ich umiejętności są niczym w porównaniu z moimi.
Their skills are nothing compared to mine.
Czego mogę się od nich nauczyć?
What can I learn from any of them?
To dlaczego nie wyciąć ich tutaj w pień?
Then why not hack them down?
Hack them down?
Zmiażdżyć ich?
I thought we were just sparring.
Myślałem, że tylko tutaj się sparingujemy.
The laws of are no different from the laws of the universe.
Prawa pola bitwy niczym nie różnią się od praw wszechświata. Życie za zwycięstwo, śmierć za porażkę.
Life for victory, and death for defeat.
Szermierka to sztuka zwycięstwa, a tylko zwycięskie miecze mogą być przekazywane dalej.
Swordsmanship is the art of victory, and only the victorious swords.
Pokonane miecze są zakopywane pośród jałowych pustkowi. Ale... Stawiasz mi opór?
You're resisting me?
Pff, pozbądź się tych niepotrzebnych myśli o łaskawości.
Rid yourself of these needless notions of clemency.
Jak możesz iść naprzód, nie odrzucając tych rozproszeń? Unieść swój miecz.
How can you move?
Życie za zwycięstwo i śmierć za porażkę, co?
Victory and death for defeat, huh?
Całe to gadanie o prawych polach bitwy i wszechświata.
All this talk of laws of the battlefield and the universe. Do you think that gives the appearance of a grandmaster?
Myślisz, że to nadaje pozoru wielkiego mistrza? Po prostu wykorzystujesz czyjąś ambicję, by zaspokoić własną żądzę rozlewu krwi.
You're just using someone else's ambition to satisfy your own desire to shed blood. This Xuanyuan sword in my hand has been passed down through my family for generations.
Ten miecz Shuyuana, który trzymam w dłoni, jest przekazywany w mojej rodzinie od pokoleń.
When my mother gave it to me, she said, the bread may bake, but the heart remains.
Kiedy matka mi go dała, powiedziała: chleb może się upiec, ale serce pozostanie.
And for a long time, I had no idea what she was talking about.
I przez długi czas nie miałam pojęcia, o czym ona mówi.
Today, I just realized I misheard her.
Dziś zdałam sobie sprawę, że źle ją zrozumiałam.
I think she actually said, the edge might break, but the heart remains.
Chyba powiedziała, krawędź może pęknąć, ale serce pozostaje.
The Lieutenant Yanqing, the winner and loser of this battle have yet to be determined.
Poruczniku Yanqing, zwycięzca i przegrany tej bitwy jeszcze się nie wyłonili. Nie wciskaj mi kitu, że nie ma sensu dalej walczyć.
Don't give me that. There's no point in faking any longer speech.
<laughs> Duch walki tej małej dziewuchy płonie.
This little wench's fighting spirit is on fire.
Młodzieńcze, skoro upiera się przy walce, czy dasz jej naszą odpowiedź?
Young one, since she is.
Ja nie wycofam się.
I won't back down.
Panno Sushang, ty... To sprawa między rycerzami.
This is between fellow Cloud Knights. Losing a fight isn't a big deal.
Przegrana w walce to nic wielkiego, ale jeśli porzucę moich towarzyszy broń i przyniosę hańbę rycerzom, jak będę mogła znów władać mieczem?
But if I abandon my fellow soldiers and bring dishonor to the Knights, how could I wield my sword again? Granted, I might not last more than a few moves.
Jasne, mogę nie wytrzymać dłużej niż kilka ruchów. Wy, chłopaki, idźcie po generała, szybko!
You guys go get the general, quickly! I'll try and hold him off until he gets here.
Postaram się go powstrzymać, dopóki tu nie dotrze.
Zhong, my bestie.
Sushang, moja najlepsza przyjaciółka!
Why is she so stubborn?
Dlaczego ona jest taka uparta?
Still, that was pretty freaking cool.
Mimo wszystko było mega fajnie.
A Spiritfarer told me that the general is still in Fyxestroll Garden.
Duchowy przewodnik powiedział mi, że generał nadal znajduje się w ogrodzie.
Let's hurry!
Pospieszmy się.
I think the only one that can break Yanqing's illusion is Jing Yuan himself.
Myślę, że jedyną osobą, która może przełamać iluzję Yanqinga, jest sam Jing Yuan. O, Sirus, coś się stało?
Is something the matter?
Wyglądasz na zdyszanego.
You seem out of breath.
Opowiadasz Jing Yuanowi, co wydarzyło się na tarasie.
A heliobus that creates illusions for the sole purpose of instructing someone in swordplay.
Heliobus, który tworzy iluzję wyłącznie po to, by nauczyć kogoś szermierki. Sam chętnie bym się od niego czegoś nauczył.
<laughs> I wouldn't mind learning a few tricks from him myself.
Niestety, wygląda na to, że ten jest trochę zbyt agresywny, by być porządnym partnerem w sparingu.
Unfortunately, too aggressive to be a decent sparring partner.
To nie jest przeciwnik, z którym poradzi sobie ktoś tak młody jak Yanqing.
This is not an adversary that some...
Generale, musimy działać szybko.
General, we need to move fast. If we wait any longer, I'm afraid that Sushang might be...
Jeśli będziemy czekać dłużej, obawiam się, że Sushang może...
I can understand your sense of urgency.
Rozumiem twoją pilną potrzebę. Ale zanim odejdę, mam pytanie do Cirrus, który słuchał mnie przez cały czas.
But before I leave, I have a question for Cirrus, who has been listening this whole time.
Mam nadzieję, że znasz Apairę.
Naturally.
Oczywiście. Wśród Heliobi Hapaira uosabia odwagę i wojowniczego ducha Ignamara.
Among the Heliobi, Pyra manifests the courage and warring spirit of Ignamar.
Są najbardziej agresywnymi ze wszystkich fragmentów.
They are the most aggressive of all the fragments.
Ale kim jest ten mistrz miecza? Kim jest Yanqing?
But who is this sword?
My apprentice.
Moim uczniem.
<laughs> Oh, no wonder I smell a hint of sadness in you.
<laughs> Nic dziwnego, że wyczuwam w tobie nutę smutku. Aby uratować swojego niekompetentnego ucznia, mistrz musi sam walczyć na polu bitwy?
In order to rescue his incompetent apprentice, the master must fight on the battlefield himself.
Muszę przyznać, że bardzo zazdroszczę Apajrze.
I must say.
You know the flavor of sadness, but not its meaning.
Znasz smak smutku, ale nie znasz jego znaczenia. Uczeń opętany pragnieniem zwycięstwa i porażki stracił rozum przez Heliobusa i teraz próbuje ominąć drogę do mistrzostwa w posługiwaniu się mieczem.
An apprentice obsessed with victory and defeat shortcut his way to mastery of the sword. This is my failure to him as master,
To moja porażka wobec niego jako mistrz i źródło żalu, które teraz we mnie widzisz.
and the source of grief you see in me now.
Jakie to było przykre, actually, że wiecie, Jing Yuan się obwinia, że no trochę nie zadbał o to, gdzie jest Yanqing i tak dalej. I uważa to za swoją porażkę, że go tam opętało.
<laughs> Then you should hurry.
W takim razie pospiesz się, Apaira ma nienasyconą żądzę krwi.
Pyra has an insatiable bloodlust.
Kiedy już zniewolą twój umysł, mogą sprawić, że zwrócisz się przeciwko przyjaciołom, krewnym, a nawet swojemu panu.
Once they've enslaved your mind, they can make you turn against your friends, your kin. Go!
Idź! Nie chcę opóźnić twojej walki na śmierć i życie swoim uczniem.
I don't wish to delay your death match with your apprentice. Seed of divine foresight.
Poruczniku stolicy boskiej przewidywalności.
Is that the best you can do?
Czy to wszystko, na co cię stać?
And I was thinking I'd be done for the moment you drew your sword.
A ja myślałam, że skończę w chwili, gdy dobędziesz miecza.
I didn't think that would last that long.
Nie myślałam, że wytrzymam tak długo. <laughs> Ja nie jestem w połowie taka zła, jak myślałam.
I'm not half as bad as I thought.
Young one, you are hesitating again.
Młodzieńcze, znów się wahasz. Zawsze się wahasz.
You're always.
Twój przeciwnik nie ma z tobą szansy, jednak udało mu się ciebie odeprzeć tak długo.
Your opponent is no match for you. Yet they have managed to fend you off for this long.
Czy jako szermierz nie masz krzty dumy? Czy chcesz powtórzyć katastrofę, której doświadczyłeś na tarasie?
As a swordsman, have you not any... It's time to finish it.
Czas to zakończyć. Tylko krew może oczyścić hańbę miecza.
Only blood can cleanse the shame.
He won't do it.
On tego nie zrobi.
General.
Generale...
Young one, your old teacher has arrived.
Młodzieńcze, przybył twój stary nauczyciel.
Under his tutelage, you never experienced true failure.
Pod jego opieką nigdy nie doświadczyłeś prawdziwej porażki. Ale po pierwszej poważnej porażce twoja pewność siebie w szermierce zaczęła słabnąć.
But after suffering your first major setback, your confidence, you worry that the general is disappointed in you.
Martwisz się, że generał jest tobą zawiedziony. Martwisz się, nie masz w sobie tego, czego potrzeba, by stać się osobą, którą generał chce, żebyś był.
You worry that you don't have what it takes to be the person the general wants now.
A teraz pokaż mu, czego cię nauczyłem.
Show him what I have taught you.
Będzie bardzo dumny z twoich postępów.
He'll be very proud of your progress.
Powiedz mu, że swoim mieczem przyniesiesz zwycięstwo Xianzhou.
Tell him that with your sword, you will bring victory to the Xianzhou.
O, jakim pokazał, żeby nie ten tego.
With my sword.
Z moim mieczem.
Yanqing would never draw his sword on me to prove himself.
Yanqing nigdy nie dobyłby na mnie miecza, żeby udowodnić swoją wartość.
I have confidence in him.
Mam do niego zaufanie.
This confidence is not a belief that he will win every contest.
Ta pewność siebie nie wynika z przekonania, że wygra każdą walkę. To przekonanie, że pewnego dnia uwolni się od paradygmatu zwycięstwa i porażki i zrozumie prawdziwy powód, dla którego używa miecza.
It is a belief that he will one day break free from the paradigm of victory and defeat and realize his true reason for wielding the sword.
Przyjemność szermierki, ratowanie życia i likwidowanie wrogów.
The pleasure of swordsmanship.
Tę prawdę musi odkryć sam.
This truth must be discovered by himself.
Nikt nie może go jej nauczyć. Teraz nadszedł czas, aby zrobił ten krok.
No one can teach it to him. Now.
General,
Generale, ja...
Break free from victory and defeat?
Uwolnić się od zwycięstwa i porażki? To tylko puste słowa mające pocieszyć poległych i pokonanych.
Those are just empty words to comfort the dead and the defeat.
Pomyśl o swojej druzgocącej porażce na tarasie.
Think of your crushing defeat at Dragon Prayer Terrace.
Pomyśl, jak wtedy czułeś się, balansując na krawędzi śmierci.
Think of how you felt. If the sword of that Stellaron Hunter had pierced your flesh, you wouldn't be standing here pondering the meaning of now.
Gdyby miecz Stellaron Hunter przebił twoje ciało, nie stałbyś tu i nie rozmyślał nad znaczeniem zwycięstwa i porażki. Czas zerwać wszystkie kajdany.
Break all your chains.
Dobądź miecza na swojego pana. Do generała, który próbuje cię uwięzić.
Draw your sword on your master, to the general who is trying to imprison you.
Dobądź tego miecza.
Draw your sword.
Nie rób tego, please! Ja nie pamiętam szczerze, bo ja to wiadomo, już robiłam kiedyś ten event. Ja nie wiem, jak to się skończyło. Proszę, nie rób tego. Będzie mi przykro. <laughs> I Jing Yuanowi pewnie też. Nie rób tego, boy, please.
General, allow me to demonstrate my swordsmanship.
Generale, pozwól mi zademonstrować moje umiejętności szermierki.
I hereby challenge you.
Niniejszym rzucam ci wyzwanie.
Apyra, I challenge these swords to battle!
Apyra, wyzywam cię. Wyzywam te miecze do walki. Dobrze, młody.
Young fool, how disappointing.
Młody głupcze. Jakież to rozczarowujące. Twoje osiągnięcia byłyby nieograniczone, ale dałeś się zwieść pustemu idealizmowi.
Your accomplishments would have been limitless. But none of that matters anymore.
To już nie ma znaczenia. Jest jaka wściekła morda!
Teaching you, I studied your every move inside out.
<laughs> Ucząc cię, studiowałem każdy twój ruch od podszewki.
And now you wish to throw down the gauntlet.
A teraz chcesz rzucić rękawice. Dobrze. Na twoje podobieństwo i z twoimi własnymi technikami dam ci ostatnią lekcję.
Well, in your own image
No, coś mu nie wyszło.
One hit, one stroke of luck, one victory.
Jeden cios, jeden szczęśliwy traf, jedno zwycięstwo. Imponujące. Zostałem pokonany.
Phew, it's about time we got this guy into the gourd.
Uuu, najwyższy czas, żebyśmy wsadzili tego gościa do tykwy.
General.
Generale, wiem, co chcesz powiedzieć, Yanqing.
I know what you wish to say, Yanqing.
Możemy zostawić ten melodramat za sobą.
We can move past the melodrama.
<laughs> Then, to the rest of you, thank you for bringing me out of that daze.
W takim razie dziękuję reszcie z was za wyrwanie mnie z tego oszołomienia. Zwłaszcza tobie, panno Sushang.
Especially you, Miss Sush. Why does everyone but that Heliobus love to apologize for?
Dlaczego wszyscy, którzy zostali opętani przez Heliobusa, uwielbiają za to przepraszać?
You're the victim here. They're the ones stirring up chaos.
Ty jesteś ofiarą. To oni sieją chaos.
It should be me thanking you for holding back during our battle.
To ja powinnam ci dziękować za to, że powstrzymałeś się podczas naszej walki. O, czyli jednak nie używa całej siły.
Or maybe, just maybe, it's due to a sudden skill improvement?
A może, tylko może, to przez nagły wzrost umiejętności? Nie sądzisz?
Don't you think?
Jesteś trochę zadowolona z siebie, co?
She went toe-to-toe with the General's star pupil.
Stanęła oko w oko z najlepszym uczniem generała.
I'd be pretty pleased with myself, too.
Też bym była z siebie zadowolona.
We're gonna need to get you a front-page news story for this one.
Będziemy musieli załatwić ci artykuł na pierwszej stronie. A niech tam, niech będą jakieś billboardy.
Heck, let's get some billboards!
Więc twoją codzienną misją jest drażnienie mnie, tak?
So, you've made it your daily mission to tease me, huh?
With respect to this incident, what is your plan for posting on the Luofu's Ghostly Grove?
W związku z tym incydentem, jaki jest twój plan opublikowania wpisów w tym gaju? Ponieważ dotyczy on Seat of Divine Foresight, mam nadzieję, że mógłbyś...
Since it concerns the seat of divine foresight, I am hoping.
Well, about that.
No cóż, jeśli chodzi o to, pozwól, że najpierw omówię to z Silusem.
Let me discuss it with him. Is everyone okay with this?
Czy wszyscy są z tego zadowoleni?
Thanks for covering for me.
Dzięki, że mnie zastąpiłaś.
I'm so embarrassed.
Jest mi taki wstyd.
All's well that ends well.
Wszystko dobrze, co dobrze się kończy.
We should hurry back and lock up Pyra in these evil binding matrix.
Powinniśmy szybko wrócić i zamknąć Apyrę w tej matrycy zła.
They're a dangerous one. I'm afraid they might escape.
Są niebezpieczni. Boję się, że może uciec.
Well then, Yanqing and I will take
No dobrze. Ja i Yanqing już pójdziemy.
All right, let's get out of here.
Dobrze, chodźmy. A, to było wszystko? A jakoś tak... No szczerze myślałam, że jeszcze pójdziemy, wiecie gdzie? Do tego ogrodu, albo pokażą nam, jak tego Heliobusa tam zamkniemy. Jakoś tak szybko to się skończyło. <laughs> Nie spodziewałam się, no myślałam, że będzie troszkę dłużej. Jakoś tak, takie domknięcie czy coś. No nie ukrywam, że troszkę głupio mi kończyć odcinek w tym momencie, bo wiem, że ile ja mam nagrane? 24 minuty, jeszcze chwilę pogadam i wiadomo, coś się wytnie i tak dalej. No to tak, tak szybko. No ale dobra, obiecałam sobie, mam nadzieję, że to nie jest błąd. Jutrzejszy odcinek powinien być ostatnim.
No nie wiem, no jakoś tak szybko mi to minęło, szczerze. No nie spodziewałam się, że Yanqing będzie taki krótki, reszta odcinków była troszkę dłuższa, no to jest krótsze, no okej. Fajna sprawa z Yanqingiem i bardzo mi się podoba, że przeciwstawił się temu złemu i tak dalej, to było spoko, jakby oczekiwałam trochę tego, że on się przeciwstawi. Nie było to jakieś bardzo odkrywcze i tak dalej. Fajnie, że tam jakby pokazano nam tą relację z tym, z generałem, to było super. No tak, No jutrzejszy odcinek jest ostatnim. Zobaczymy, jak to będzie, jaki będzie finał. Ja nie pamiętam ten finał, pamiętam cutscenkę z finału. Jaki był kontekst, nie wiem. <laughs> Jakby totalnie wiem tylko, jaka była cutscenka z takim palcem Bożym i na tym się kończy moja jakakolwiek wiedza z tego eventu. I Boże, ja nie chcę mówić, że się cieszę, że to kończy, ale naprawdę nie lubię tego eventu. Znaczy eventu, no to był event, ale też fabuła. No nie lubię, więc no trochę może się cieszę, że to kończę. <laughs> Że to wiecie, że to już jestem na finiszu prawie. Jutro już będzie final countdown, po prostu odliczam już do końca, tak delikatnie. A potem polecimy sobie z czymś innym. Zobaczę, co tam sobie wam będę wrzucała na YouTube'ka. No i co? To by było na tyle. Dzisiejsza sprawa krótka, ale na temat. Yanqing okazał się super dzieciakiem, to wiem od zawsze. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Będę wdzięczna za komentarze, jak wam się podobała ta sprawa, która... Jeszcze nie będę was pytała, która jest najlepsza, ale jak wam się podobała ta sprawa z Yanqingiem, czy była spoko, czy nie, i jak wam się podobało to przedstawienie relacji z generałem i że się tam oparł. Dajcie mi znać w komentarzach, będę też wdzięczna za lajki i suby, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie. Subskrybujecie, dokładnie. I zapraszam was na Discorda, bo tam najczęściej daję info, co tam wrzucam, jaki będzie odcinek, jaki stream i tak dalej. Więc ja dziękuję za dzisiaj i widzimy się w następnych odcinkach. Bye bye!